Witajcie kochani, nie wiem, czy pamiętacie jedno z moich ostatnich filmików, gdzie prezentowałem rekonstrukcję brwi męskich u pana z alopecją, także przypomnę króciutko, bo mamy drugie ujęcie tutaj po drugim zabiegu, więc tak to wyglądało na początku, był rysunek wstępny brwi i tak to wyglądało tuż po pierwszym zabiegu. Różne mieszane uczucia były w komentarzach, także chciałem Wam pokazać, jak to wygląda po drugim zabiegu, bo pierwszy zabieg, jak wspominałem, był taki trochę testowy. Chcieliśmy ocenić tą skórę i sprawdzić, jak to będzie po wygojeniu, żeby nie zrobić jakiegoś błędu. Także mamy już tutaj po drugim zabiegu, bo wiedzieliśmy już, że ta skóra ładnie przyjmuje pigment i kolor też był właściwy, także mogliśmy kontynuować i zagęszczać. Także tak to wygląda po drugim zabiegu. Oczywiście należy pamiętać, że jest to, jakby nie było, forma tatuażu, mikropigmentacja, więc no nigdy nie będzie to powierzchnia trójwymiarowa, bo jest to powierzchnia płaska, ale myślę, że uzyskaliśmy bardzo fajny, naturalny efekt. I tyle. Dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście na zabiegi i konsultacje w samym sercu Katowic.